Pan był tu pierwszy na miejscu tragedii. Co pan zobaczył? Jak to się stało?
Tak, byliśmy w momencie wybuchu, ponieważ pracujemy w budynku obok i wchodziliśmy akurat do pracy. No, usłyszeliśmy ogromny huk. Pojawił się kurz, wszędzie tutaj był kurz, nie było niczego widać. Nasi pracownicy akurat szli zaraz obok, więc strasznie się przestraszyliśmy. Sprawdzaliśmy, co się stało, czy wszystko w porządku. Natomiast przyjeżdżała policja, więc pojawiła się błyskawicznie i jakby zagrodziła dostęp do budynku. Nie mogliśmy wejść, czy wejść, no. Podbiegliśmy, żeby zobaczyć, co się stało, czy ktoś tam jest. Natomiast policja zaraz wstrzymała dostęp wszystkich, nie można było nigdzie się dostać. Wybiło wszystkie okna w budynku naprzeciwko, to jest akurat szkoła, więc pewnie zajęci, znaczy dzisiaj są ferie. No i tyle, no po chwili była cisza, bardzo dużo pyłu.
Widział pan tych ludzi, których y, znaleziono w gruzach?
Nie, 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 nie widzieliśmy. Zaraz nas odsunięto wszystkich z boku, nikogo nie widzieliśmy, tylko no, widzieliśmy sam moment wybuchu i no i zaraz po, jak to wszystko jeszcze opadało, osuwało się. I zaraz była cisza, to był jeden wielki huk, poszło echo i, i za wszystko.
To jak bomba? Coś jakby tak można to porównać?
Nie wiem, jak wybucha bomba, to po prostu był wybuch, no huk ogromny i, i masa szkła. O, taki był, taki był hałas. Być może to ze szkoły naprzeciwko, nie wiem. Natomiast służby pojawiły się bardzo szybko i no i już nam nie ma dostępu.